Madera całkowicie zmieniła moje wyobrażenie o tym, czym może być wyspa. Większość ludzi myśli o niej jako o typowym miejscu na urlop. Ładne plaże, trochę gór, nic szczególnego. Ale to, co odkryłem podczas tygodnia na tej wyspie, kompletnie mnie zaskoczyło. Żadne zdjęcie nie oddaje prawdziwej magii tego miejsca. Ja mam na imię Adam, a na tym kanale dzielę się swoimi doświadczeniami i cennymi radami z moich podróży. Dziś zwiedzimy wspólnie tą wyspę, gdzie pokażę Ci sześć miejsc, które sprawiły, że zakochałem się w niej na zawsze i które absolutnie musisz zobaczyć, jeśli planujesz tutaj przyjechać. A pierwszym z nich jest las Fanal. Gdy dotarłem na miejsce, poczułem, jakbym wszedł do zupełnie innego świata. Las Fanal, moi mili. Ten las ponoć ma dwadzieścia milionów lat, a drzewa laurowe tutaj, które się znajdują, niektóre z nich nawet mogą mieć po osiemset lat. To ciekawe, tego typu drzewa występują tylko w kilku miejscach na świecie, więc zobaczenie tego tutaj na żywo jest naprawdę unikatowym doświadczeniem. A ta mgła, która znajduje się dookoła, jest wynikiem wilgotności, która przybywa z morza, które się tutaj znajduje w okolicy. No i w procesach tutaj natury dochodzi do właśnie stworzenia tej mgły, która w całym tutaj tym obiekcie się znajduje, przez co no, doprowadza do tego, że tu jest taka mistyczna atmosfera wręcz, taka niepokojąca, jakby z jakiegoś horroru. Jakby ktoś miał tutaj zaraz wylecieć, mnie zamordować. No i to właśnie te drzewa czynią to miejsce tak wyjątkowym, ponieważ pomimo faktu, że są bardzo stare, to również e, mają takie właśnie wyrośnięte gałęzie w, w każdą stronę, co jest właśnie również niespotykane wśród innych tego typu drzew. I tak, ponadto wszystkie te drzewa są takim porośniętym mchem ciekawym, co również dodaje im unikatowego vibe'u. Wow, naprawdę jest tutaj przepięknie. Jest oczywiście dużo osób. No jest to chyba z najpopularniejszych miejsc na całej Maderze, ale możecie sobie tutaj znaleźć spokojnie jakieś miejsce z boku, żeby zrobić sobie fajną fotę, coś nagrać ciekawego, więc um, no nie jest aż tak przepełnione to miejsce, więc nice. Naprawdę, warto było tutaj przyjechać.
Boże, to miejsce jest tak fotogeniczne. Co chwilę latam tutaj od miejsca do miejsca, bo widzę jakąś ciekawą kompozycję, którą chcę nagrać. Wow. I ponoć znajduje się tu jeszcze klif, do którego nie dotarliśmy. Okej, chyba zlokalizowałem ten klif. Znajduje się tam na dole. <laughs> Nie widać go kompletnie, ale no... Wnioskuję po bardzo stromym poziomie, który prowadzi w dół. Uważajcie, można zginąć, jakby się ktoś potknął. Przyjechaliśmy do tego lasu koło godziny dwunastej, ale nie polecałbym chyba przyjeżdżać tutaj po zachodzie słońca, bo w połączeniu z tą mgłą i ciemnością można się tutaj serio zgubić. Naprawdę. Chyba najsłodszą rzeczą na całym terenie tego lasu są krowy! <laughs> Serio? Po prostu są tutaj wszędzie te krówki. One sobie leżą, jedzą sobie trawę, chillują sobie. Można sobie je pogłaskać. O, jest takie słodkie. O, tam spanko. Dobra, chyba na razie las Fanal najlepszą atrakcją Madery. Serio. No już wracamy do auta. Naprawdę. Mega, mega ładne miejsce. Powtórzę się po raz chyba setny raz. Spędziliśmy tutaj około półtorej godziny, co jest naprawdę wystarczające, aby porobić ładne zdjęcia, pogłaskać krówki i ruszamy do następnego miejsca. I powiem wam, że następne miejsce uu, również będzie naprawdę bardzo mocne, więc zaraz widzimy się w następnym miejscu. Jeżeli wybieracie się niedługo na Maderę, przygotowałem listę miejsc wartych zobaczenia, szlaków, które przeszedłem oraz restauracji i mniejszych knajpek, które szczerze polecam. Wszystko w formie wygodnych linków do Google Maps. Jeżeli chcecie je otrzymać kompletnie za darmo, kliknijcie link pod filmem.
Calling my friends, gotta get cause the always sold up. Out of my phone like a dance, I will be shown up. Gotta be you, gotta be me.
<clears throat> Aktualnie znajduję się na bardzo ciekawym miejscu, czyli na plaży w Seixal. Ta plaża ma czarny piasek. A to dlatego, ponieważ miliony lat temu Madera była aktywnym wulkanem i lawa, która wylewała się z tych wulkanów, w pewnym momencie no, rozkruszyła się w bardzo drobny piasek, który aktualnie mogę dotykać. <laughs> Fajne doświadczenie. Fajnie to wygląda i bardzo fajnie to kontrastuje z tutejszym otoczeniem. Mamy tutaj taki e, fa- fajną mieszankę kolorów. Zielony u góry, błękitne morze i czarny piasek. Naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. Polecam tutaj wpaść, niemniej jednak dosyć duże są tłumy. E, już jesteśmy tutaj, przyjechaliśmy tutaj koło godziny szesnastej i no spójrzcie, no, bardzo dużo, bardzo dużo osób, ale no na Maderze w dzisiejszych czasach nie da się ucieknąć od turystów, więc jak tu przyjdziecie rano, to może znajdziecie coś bez tłumów, albo no później to już myślę, że na zachód słońca będzie tu jeszcze więcej osób, więc no trzeba przywyknąć do tłumów na Maderze, no niestety. Madera stała się bardzo popularna w ostatnich czasach, no to dlatego też tutaj też jesteśmy w sumie i osoby, które są tutaj dookoła, to potwierdzają, ale no tak, przyjemnie tutaj jest. Aktualnie chillujemy, ja tutaj zaraz coś pochodzę sobie, spróbuję poodkrywać lokalne smaczki, piękne miejsca i zapraszam Was do zobaczenia plaży tej tutejszej. Po intensywnym dniu odkrywania Madery nadszedł czas na jedną z najważniejszych części każdej podróży, czyli poznawanie lokalnych smaków. Jako wielki fan sosów wszelkiego rodzaju, bardzo podoba mi się w portugalskich restauracjach to, że właśnie dają tutaj zestaw sosów, które można sobie dodawać do swoich potraw, które się zamówiło. Zamówiliśmy dwie kanapki, które już jedliśmy wczoraj i nam bardzo posmakowały. To są słynne bolo do caco, absolutny must have na Maderze. Tradycyjny lokalny chleb, soczysta pieczona wołowina, jajko i świeże warzywa. Jeśli planujecie podróż na tą wyspę, musicie koniecznie ich spróbować. To idealna przekąska, która naprawdę zaspokoi głód. Po tym intensywnym dniu jedyne, o czym marzyłem, to wygodne łóżko w hotelu. Ale gdy dotarliśmy na miejsce, okazało się, że nasz hotel to nie tylko nocleg. To była zupełnie nieoczekiwana atrakcja sama w sobie.
Dobra, powiem wam, że hotel, w którym aktualnie się znajdujemy, jego wystrój jest naprawdę bardzo niecodzienny, ponieważ wszystko tutaj wygląda jak z zamku. I nie wiem, czy w Portugalii znajdują się zamki. Może tak, może nie. Ale chciałem wam pokazać teraz, jak on wygląda. Zróbmy room tour. <laughs> Najśmieszniejsze jest po wejściu. Pierwsze, co was wita, to ta oto kapliczka. <laughs> No wow, ciekawe. Można się od razu pomodlić po wejściu. Na lewo jest bardzo pięknie urządzone miejsce, czyli biblioteka. To akurat mega mi się podoba. Wnętrze jest naprawdę bardzo cozy. Przejdźmy do następnego miejsca, czyli pokoju gościnnego. Tutaj też jest bardzo przyjemnie. Bardzo są piękne sofy, ale najbardziej podoba mi się, jak zejdziemy na dół. Popatrzcie na to. Jest tutaj tak bardzo posh, ale jednocześnie bardzo cozy. Czuję się jak u babci, ale to jest takie bardzo przyjemne ciepło tego miejsca. Żegnamy się oto z naszym pięknym hotelem w stylu średniowiecznym. Dobra, spędziliśmy jedną noc w tym mieście zwanym Seixal. Teraz chyba dobrze to powiedziałem w końcu. Powiem tak, nie do końca jestem pewien, czy było warto spędzić tutaj jeden dzień. Myślę, że można byłoby to spędzić w innym miejscu. Gdzieś, gdzie można byłoby lepiej dojechać do jakiejś atrakcji. A to dlatego, że tutaj za wiele rzeczy nie ma do roboty. Jest jedna plaża, do której wszyscy przyjeżdżają w ciągu dnia i robi się naprawdę bardzo tłoczno. Jest ciężko z parkingiem. Przygotujcie się na to. I tak naprawdę wieczorem wszyscy tutaj wyjeżdżają, więc to jest bardzo turystyczne miasto. Znaczy, jeżeli chcecie tutaj w ogóle przyjechać, to maksymalnie na jeden dzień. No, a teraz ruszamy do kolejnego miejsca, w którym będziemy chillować. A co to za miejsce? Dowiecie się za chwilę.
Dotarliśmy do kolejnego miejsca. Znajdujemy się aktualnie w naturalnych basenach oceanicznych, które znajdują się w Porto Moniz. Te baseny powstały w wyniku aktywności wulkanicznej. Ta lawa po prostu zrobiła tutaj takie dziury, bym powiedział, w, w ziemi i po prostu woda do niej wleciała. No i Portugalczycy postanowili tutaj jakby przemienić ten teren na takie baseny płatne. Za wejście się płaci trzy euro, ale naprawdę wszystko jest mega tutaj porządnie zrobione, infrastruktura jest naprawdę na najwyższym poziomie, niczego nie brakuje, można sobie leżaczki wynająć, są szatnie, można się potem wymyć, iść do toalety, są tu jakieś restauracje obok, no naprawdę jest tutaj przyjemnie. A więc tak, przez najbliższe dwie godziny będziemy chillować w tym mega cool miejscu, obserwować widoczki, fale, góry, wszystko tutaj dookoła. Fajny jest vibe tutaj, podoba mi się. I tak, widzimy się w następnym miejscu, które jest również bardzo ciekawe. Przynajmniej w mojej opinii. Naszym kolejnym miejscem znajdujące się za mną Muzeum Sztuki Współczesnej, które nazywa się Mudas. Znajduje się ono w Katal na południowym zachodzie i to właśnie tutaj będę chciał zobaczyć jakieś ładne rzeczy, ładne dzieła sztuki, które może mnie jakoś zainspirują, może zobaczę coś nowego, może nie wiem. Zawsze, gdy przyjeżdżam do nowego kraju, staram się pójść do jakiegokolwiek muzeum związanego z sztuką i a, po prostu poprzechadzać się, zobaczyć, e, co się znajduje w każdym z tych krajów, jaka jest właśnie tutaj sztuka, nie tylko ta bardziej starsza, ale też skupiam się na nowoczesnej. No i co? Już na samym wstępie ten budynek ma bardzo ładną architekturę. Podoba mi się ten taki, bym powiedział, kanciasty look i dobór cementu jako właśnie tutaj budulca tego oto budynku. I co? Właśnie wchodzimy i widzimy się już w środku.
Yeah. Hey, eight hour flight, we just landed in Sorrento. Yeah. Came a long way from smoking Nicks and rocking Echo. Echo. Sprinted to the telecopter room, make sure it's penthouse. Penthouse. thirty floors up, can see the world from out this window. Right. Nikki threw the ball about thirty yards and never intos. Juke slash tween, dropping buckets like a sicko. Let's go. Hey, she got wet right off the intro. Wait until she hear the end goals. But for now.
Dobra, muzeum zobaczone. Naprawdę bardzo ładne dzieła sztuki. Co teraz? Pojawił się mały problem. Nasze auto ma problem z hamulcami. Kiedy zjeżdżaliśmy w dół mm, i kiedy naciskałem na pedał hamulca, to kierownica zaczęła się trząść. A ja nie jestem specjalistą od aut, ale wiem, że jeżeli jest coś związanego z hamulcami i jeżeli jest to problem, zwłaszcza na Maderze, gdzie jeździ się cały czas w dół albo w górę, no to lepiej wezwać pomoc drogową. No i czekamy na pana, który zabierze nasze auto i no i musimy wrócić do miejsca, skąd braliśmy to auto, czyli pod lotnisko. I anyway, mm, no nic, things happen. Nie chcieliśmy ryzykować. E, co tu dużo mówić. Mamy nowe auto. Bezproblemowo. <laughs> Nice. Wow, look at this. Dobra. Ładujemy bagaż. Jesteśmy mega głodni, więc atakujemy jakąś restaurację.
Feitas a propósito para as bandas da Camacha. Esta banda.
Po całym dniu przygód, nie tylko związanych ze zwiedzaniem, ale i też przygód związanymi z autem, postanowiliśmy pojechać do restauracji, do lokalnego miasteczka znajdującego się niedaleko naszej wypożyczalni, od której wzięliśmy dodatkowe auto. I to, co nas spotkało niespodziewanie, to fakt, że akurat dzisiaj w tym miasteczku odbywają się dni tego miasta. Nie miasteczka, miasta. I tak, będą grały jakieś regionalne, narodowe zespoły, inni artyści. Więc tutaj widzę jakieś, jakieś osoby już ubrane z różnymi instrumentami, trąbkami i innymi tego typu rzeczami. I <laughs> co? No, ja jestem napalony. Bardzo uwielbiam takie regionalne rzeczy i jestem ciekaw, co tutaj zaprezentują za chwilę.
Bardzo mi się podoba tutejszy vibe, ponieważ czuć lokalną więź pomiędzy tymi ludźmi. Można tutaj sobie też z-, zjeść dużo lokalnych rzeczy, jak na przykład ta wielka espetada. W sensie na żywo odcinał pan kawałki mięsa, nabijał na patyk i można sobie samemu było pogrillować to. Naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze czekamy na koncerty, a na razie idziemy odkrywać dalej tą, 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 to miasto. A więc to jest Madera, która totalnie mnie zaskoczyła. Sześć miejsc, które pokazały mi, że ta wyspa to coś znacznie więcej niż typowy kierunek urlopowy. I teraz pytanie do Was. Które z tych miejsc najbardziej Was zaciekawiło i które chcielibyście odwiedzić? Napiszcie w komentarzach. Jeżeli wybieracie się niedługo na Maderę, przygotowałem listę wszystkich miejsc wartych zobaczenia, szlaków, które przeszedłem oraz restauracji i mniejszych knajpek, które szczerze polecam. Wszystko w formie wygodnych linków do Google Maps. Jeśli chcesz ją otrzymać, kliknij link pod filmem. Dzięki za oglądnięcie tego filmu i do zobaczenia następnym razem. Hej!